Edi Alkoholik. Momencik. Jeszcze muszę coś. Włączam stoper, <laughs> żeby nie przekroczyć. Witam wszystkich, Edi Alkoholik z Irlandii Północnej. Aczkolwiek ostatni czas to spędzam pół roku w Polsce, pół w Irlandii. Z racji tego, że to tak jakoś działa, że tak działa. O. No. Chciałem się z wami dzisiaj podzielić moim doświadczeniem w mojej drodze trzeźwienia. Moje trzeźwienie, można powiedzieć, takie już całkowicie suche, to jest od 16 grudnia 2021. Aczkolwiek w abstynencji byłem od 4 października, ale miałem zapicie w grudniu i dlatego liczę od grudnia. Powiem tak, no, jeśli chodzi o moje picie, może od tego zacznę, nie? To ja to byłem takim typem alkoholika, można powiedzieć, alergicznego, nie? Że po prostu nie miałem limitu, że tak jak piłem, no to już piłem gdzieś tam, nie miałem tych ciągów alkoholowych, ale piłem po prostu zbyt, zbyt dużo, nie? I myślę, że już od wczesnego tam, jak już byłem nastolatkiem, gdzieś tam sobie popijałem lekko, później gdzieś w dorosłym życiu. No. Ten alkohol w mojej rodzinie gdzieś tam był. Nie powiem, że tam codziennie ojciec pił, ale za kołnierz nie wylewał. Więc miałem z nim gdzieś tam styczność od młodych lat. Później pamiętam też, że jako nastolatek gdzieś tam w szkole średniej również gdzieś tam troszeczkę się popijało i tak dalej. No i wszedłem w dorosłe życie dosyć szybko. Ja po prostu ożeniłem się mając 21 lat, nie? Akurat tak mi się to trafiło. Dzisiaj jestem 22 lata w związku małżeńskim, dzięki Bogu nierozpadniętym, bo przestałem pić, aczkolwiek mało brakowało już, nie? Powiem wam, że ostatnie 15 lat spędziłem na obczyźnie w Irlandii Północnej. Wyjechałem w 2006 roku i Pierwsze 2 lata tam pracowałem dla korporacji, dla firm, później gdzieś tworzyłem własną firmę i przez 14 lat prowadziłem sporą firmę, zatrudniając dużą ilość osób, nie? Tak było do 2021 roku, do grudnia, gdzie ostatecznie twierdząc, że przez tę firmę piję, to ją sprzedałem, nie? Ale to oczywiście piłem, bo byłem chory, ale o tym jeszcze nie wiedziałem. Ale nie o tym mowa. Jak było? No było tak, że po prostu piłem, piłem, bo byłem chory, ale o tym nie wiedziałem. Dowiedziałem się, można powiedzieć, tak podejrzewałem, że mogę być uzależniony, ale nigdy tego nie dopuszczałem do siebie, do swojej głowy, bo jak to ja gdzieś tam Edi, który tam pije sobie tam wieczorami czy tam weekendami, jak każdy inny Polak, że może być alkoholikiem, nie? Dopiero powiem wam, że już takie ostatnie moje picie to było takie przed październikiem, można powiedzieć przed październikiem 2021, to już tak powiem wam, że no piłem już sam, można powiedzieć, w domu, nie? Co dla mnie się wydawało już też nienormalne, nie? No, w 2020 roku ogólnie przeszedłem zabieg zmniejszenia żołądka, bo gdzieś tam przez te lata mojej działalności, firmy, nie wiem jak to nazwać, mojego życia, to doprowadziłem się do wagi 175 kg, nie? I dzisiaj wyglądam jak wyglądam, ale to dzięki tylko medycynie, nie? Bo oddałem się zmniejszeniu żołądka, gdzie miałem bardzo wielkie problemy później z zaklimatyzowaniem się do życia normalnego i jedzenia, nie? No, ale moja chora głowa alkoholika, powiem wam, że nie wiedziałem wtedy jeszcze, że jestem alkoholikiem, ale tak było. I ubzdurała sobie, że skoro nie możesz jeść, no to wypij kieliszek, nie? Do śniadania, do obiadu, do kolacji, żeby ci było lżej. No i powiem wam, że tak robiłem, nie? I tak szybko jak nie mogłem pić, tak ani jeść, tak szybko jeść dalej nie mogłem. Myślałem, że ten alkohol mi pomoże jeść, nie? Że żołądek będzie miał lżej. Jednak później się okazało, że zamiast jeść, to ja tylko piję, nie? I powiem wam, że po zabiegu kieliszek dwa ja byłem pijany, bo nie mogłem już więcej, bo już tak ten żołądek był malutki.
Ale z czasem przez kilka miesięcy doszło do tego, że ja dalej, pomimo że jeść nie jadłem, ja dalej mogłem wypić 0,7 i normalnie funkcjonować, nie? Czyli bardzo szybko, bardzo szybko ten mózg gdzieś tam przyswoił to wszystko i organizm wrócił do picia, nie? No i wtedy po tym zabiegu przebywałem w Polsce i miałem ten komfort, bo żona była w Irlandii i <laughs> gdzieś tam nie było tej kontroli, to ja sobie tam popijałem ostro, nie? Ale doszło tam, no miałem takich kilka, ja to kiedyś nazwałem przypadki, ale to teraz już wiem, że to nie były przypadki, nie? Miałem po prostu takie zdarzenia, że po alkoholu, gdzieś po dwudniowym piciu, siadałem za kierownicę, wiedząc, że jestem na dużym kacu, nie? I trafiałem na jakiś wypadek, gdzie kontrola policyjna, to gdzieś na wypadek trafiłem, to gdzieś później kontrola policyjna, która wszystkich zatrzymywała, mnie nie zatrzymali, nie? I to takich zdarzeń miałem chyba ze 4-5. Zdarzało się też, że i siadłem po wypiciu alkoholu, nie? Gdzieś tam niedaleko domu, to po prostu piłem flaszkę i jechałem parę, tam kilometr, 2 czy 3. No, co było też nienormalne. Wiedziałem, że to narażam siebie na duże straty i tak dalej, nie? Także tak to było. Skrócę to, bo wdaję się w dyskusję na temat tego picia, nie? Ale tak właśnie piłem, że zostałem z tym piciem na koniec sam, bo już nikt nie chciał ze mną pić, nie? Bo wszyscy pracowali w tygodniu, a ja zaczynałem picie od śniadania albo od południa. Nie? I tak do wieczora. I drink po drinku i 0,7 nie było, albo litra czasami. Nawet samemu. No. Tyle to o tym piciu. Co było takim przełomowym momentem, kiedy że przestałem pić? Przestałem pić, bo przełomowym takim momentem była sytuacja tam, no mówię, te zdarzenia. Wiedziałem, że mam wiele do stracenia. Druga sprawa, ciągle gdzieś tam ciągle były też, że tak powiem, uwagi mojej żony, nie? Że te straszenia, uwagi, że skończy się to rozwodem i tak dalej, i tak dalej, nie? No i powiem wam, że w pewnym momencie ja to czułem, nie? Że to tak się wydarzy, nie? Czułem to, że to jest ten moment, kiedy trzeba przestać i zgodziłem się na to, żeby pójść do lekarza, bo żona mi powiedziała, że ona mi w tym nie pomoże, ale jak chcę, to są od tego specjaliści, którzy mogą mi w tym pomóc, nie?
No i moim takim pierwszym punktem zwrotnym w przestaniu picia było to, że ja po prostu poszedłem do lekarza, do psychoterapeuty od uzależnień i tam po 45-minutowej rozmowie dowiedziałem się, że jestem alkoholikiem zwyczajnym, nie? Co do mnie to było jak uderzenie młotem w głowę, nie? Jak to ja, Eddie, prowadzący firmę, zatrudniający wiele osób, jest alkoholikiem, nie? To było niedopuszczalne do mojej głowy, nie? Ale tylko mi powiedział, że jak chcę dowiedzieć się coś więcej na ten temat, to mam wrócić za tydzień, ale przez ten tydzień mam nie tknąć alkoholu, nie? No, pamiętam, że wtedy byłem 2 dni po odstawieniu alkoholu i strasznie mnie bolała głowa, nie? Ale poszedłem tam i wtedy mi dał jakieś tabletki tam na 5 dni, żebym przestał, żeby mi ta głowa odpuściła, nie? I tak też było, nie? Ja wróciłem po tygodniu później, opowiedziałem mu o tym, jak mi jest ciężko i tak dalej, tam gdzieś pochwalił mnie. Tak tym trzeźwieniem przez 5 tygodni szedłem do czasu, kiedy gdzieś tam te efekty odstawiennicze puściły, nie? I zaczął się ten miesiąc miodowy. Ja wiedziałem po tych wszystkich wskazówkach lekarza, że po prostu ten miesiąc miodowy bardzo szybko minie, nie? Że ten fajny czas minie i że te głody powrócą. No ale sobie to olewałem. Trzeźwiejąc, posiadając alkohol w domu, czego nikomu nie polecam, nie? Bo później się na tym przejechałem, nie? Co prawda w Polsce nie wypiłem, ale wróciłem do Irlandii, to był grudzień, początek grudnia 2021. Wróciłem do Irlandii i gdzieś tam, no nie wiem, jak to zadziałało, ale tam sobie założenie jeszcze zrobiłem, że ja do nowego roku nie piję, tam z tym lekarzem dyskutowałem przez telefon, że na Sylwestra sobie szampana wypiję, nie? Ale właśnie ten czas, te moje myślenie, te moje kreowanie, to doprowadziło mnie do takiego próbnego, testowego zapicia, bo ja cały czas sobie wciskałem w głowę, że ja te 3 miesiące nie będę pił, a później będę pił kontrolowanie. A to już wiedziałem od pierwszej wizyty, że nie ma czegoś takiego, czy od drugiej. Ale w to nie uwierzyłem, nie? Myślałem, że tam co ten lekarz tam pierdzieli za głupoty, ja tam jestem mądrzejszy od niego. No, ale nie skupiałem się na lekarzu. No i w taki sposób oto, posiadając alkohol w Irlandii, gdzieś tam wróciłem, zapiłem testowo, żeby sprawdzić, co mówi, czy lekarz mówi prawdę, nie? Wypiliśmy we trójkę 0,7. Ja tam chyba z 200 gram tego alkoholu wypiłem, nie? Po czym miałem straszne bóle głowy.
przez 7 dni i powiem wam, że więcej alkoholu od tamtej pory nie tknąłem, nie? To był gdzieś tam, nie wiem, 15 grudzień, coś takiego, nie? No i teraz skrócę, to koniec z tym piciem, bo już tego nie ma. Co dalej się wydarzyło? No ja dalej gdzieś tam ta moja chora głowa nie dopuszczała takiej myśli, jak z tym alkoholem się pogodzić, żeby go zostawić, nie? Żeby go opuścić. Ja wciąż posiadałem spore ilości alkoholu, nie? W domu i no, jeszcze jedna rzecz najważniejsza, którą pominąłem. Od początku lekarz mi powiedział, że powinienem coś z tym zrobić, nie? Że albo poddać się terapii 8-tygodniowej, zamkniętej albo otwartej, albo dołączyć do wspólnoty, nie? Gdzie ja od razu powiedziałem, że ja do żadnej wspólnoty nie będę przystępował, bo to dla mnie jakaś sekta religijna i tak dalej tam. On tam nic nie skomentował tego, nie? Ale powiedział, że na samej abstynencji nie przetrwam, nie? I tak też się stało w grudniu, że zapiłem. Później się męczyłem do marca, praktycznie na dupościsku tak zwanym, cały czas nerwówka, kłótnie z żoną i tak dalej, znowu jakieś teksty typu zrób coś ze sobą, bo pomimo trzeźwienia ja oczekiwałem gdzieś tam moje oczekiwania. Oczekiwałem poklepywania, że jestem taki fajny, super, bo już nie piję, nie? A ja byłem jeszcze gorszym, można powiedzieć, skurwysynem, <laughs> jak w życiu trzeźwym, jak piłem, nie? I ta żona i te dzieci gdzieś cierpiały jeszcze bardziej, bo ja gdzieś tam jakieś zaraz szukałem zwady. No to ja mówię, ja dzisiaj wiem, że to moja chora głowa chciała po prostu się napić, nie? Za wszelką cenę. No, ale po jakiejś tam kłótni w tym marcu, na początku marca, żona mi powiedziała, słuchaj, dostałeś link do tej wspólnoty od tego lekarza, to zaloguj się i tak dalej. No i ja powiem wam, że tak dotarłem w ogóle do wspólnoty, nie? Że któregoś tam marca, nie pamiętam którego, pewnie wiedzą o tym inni, którzy gdzieś tam, gdzie dotarłem. Dotarłem do wspólnoty przez link online, nie? Dla mnie to była nowość, nie? W ogóle zalogowałem się i też takim trochę strachu, że nie wiedziałem, kogo tam spotkam, nie? Pewnie jakieś zachlane mordy tam i tak dalej, nie? Takie miałem wyobrażenie. Dla mnie alkoholik kiedyś to był człowiek, który gdzieś tam leżał w rowie i gdzieś tam żebrał na jakieś wódkę czy piwo, nie? Takie miałem mniemanie o alkoholiku. Ja dzisiaj wiem, że alkoholizm to jest ta choroba ciała, duszy i umysłu, nie? I dotarłem do tej wspólnoty przez online.
We wspólnocie poznałem ludzi też chorych, takich samych jak ja, nie? I powiem wam, że z początku to wiadomo, gdzieś tam się zalogowałem, oceniałem, patrzyłem, kto się wypowiada i tak dalej, jak ja tam zawsze miałem jakieś myślenie o kimś, zawsze oceniałem. Moja pycha, moje ego, wiesz, tam dyrektor 15 lat firmę prowadzi, co tam on wszystkie rozumy pozjadał, nie? Się okazało, że wiesz, że to nikogo nie obchodzi, nie? Kim ja jestem, co ja mam, bo we wspólnocie to nikogo nie interesowało. Interesowało, że jestem we właściwym miejscu i też mi tak powiedziano, nie? Że jestem we właściwym miejscu i zachęcano mnie do powrotu na meetingi. I ja powiem wam, że ta wspólnota to mi życie uratowała, nie? Bo ja po jakimś czasie podjąłem się służby witającego na jednym z meetingów. Jak tam było, tak było. Tam raz, można powiedzieć, że tam gdzieś tam później z jakichś przyczyn zapracowania, zapomnienia, gdzieś tam czasem nie było mnie na tych meetingach, nie? Ale najważniejsze, że ja byłem trzeźwy cały czas. I w tej wspólnocie od początku gdzieś poznałem ludzi chorych tak samo jak ja. Wiedziałem, że też są chorzy albo są alkoholikami, albo uzależnionymi od alkoholu i od innych używek, nie? No, ale był wspólny temat. Wspólny temat tego wszystkiego. Ja się czułem, powiedzmy, jak w domu, nie? Poczułem się jak w domu w tej wspólnocie, nie? Szybko poznałem też takich ludzi, z którymi wiele czasu spędzałem, nie? Spędzałem. Wiele czasu poświęcałem na rozmowy telefoniczne, nie? Wtedy jeszcze na początku nie wiedziałem, gdzieś tam w kwietniu, czy tam początki maja, nie, w maju to już wiedziałem, ale gdzieś tam początki kwietnia to nawet nie wiedziałem, że rozmawiam z jednym z przyjaciół, z przyjacielem z wspólnoty, który zostanie moim sponsorem, nie? Tego nie wiedziałem, to jakoś tak siła wyższa zadziałała. Dla mnie oczywiście jest nią Bóg, nie? Bo ja dzisiaj jestem w dobrej komitywie z nim, aczkolwiek zaraz o tym powiem, bo też ja długo, długo naprawdę nie mogłem się pogodzić z tą utratą tego alkoholu, bo dla mnie alkohol to był wszystkim, nie? I zapijałem nim smutki i że tak powiem, i radości, i wszystko. No ale w końcu w tej wspólnocie, gdzie poznałem, jakby to powiedzieć, znowu mechanizmy działania tej wspólnoty, że te meetingi, ta modlitwa, te sugestie, bo jestem dzisiaj na programie, wykonuję te sugestie, może nie tak dokładnie jak powinienem, ale wiem, że ja mam dążyć do postępu, a nie do doskonałości. Mam postępować do przodu.
Powiem wam, że poznałem wspaniałego człowieka, który jest moim sponsorem i przerabiamy teraz program, nie? No tak można powiedzieć, tam gdzieś po pierwszym kroku jestem, ale tak naprawdę to między tym pierwszym a trzecim krokiem to tak żyję już. Czwarty krok gdzieś do dziewiątego to nie jest ruszony przeze mnie i jeszcze długo nie będzie mnie. Aczkolwiek 10. krokiem to żyję codziennie, bo czy 11, czy 12, bo te jakby zadośćuczynienie, jak coś zrobię źle, to już staram się przeprosić i zaraz nie noszę tych uraz, nie? Bo te urazy to właśnie noszone obciążają, a puszczone uwalniają, jak to gdzieś tam w takim obrazku fajnym jest, który gdzieś tam otrzymałem od kogoś. I powiem wam, że nie noszę tego, nie żywię tych uraz. Dla mnie takim punktem zwrotnym powiem wam, że to się dzieje też w czasie takim chyba realnym, bo gdzieś tam wchodzę na ten drugi krok i ja tak naprawdę dla mnie w życiu ten drugi krok w tej chwili się pojawił realnie, bo ja ostatnio miałem wątpliwości straszne, nie? W tą siłę wyższą, w mojego Boga, że czy ja jestem na dobrej drodze, jak ja sobie poradzę w tym życiu trzeźwym, nie? Ale po prostu, wiesz, to były te wątpliwości, czy ja idę dobrą drogą. Ale tak nie wiem, jak to się stało, ale odsłuchałem sobie ostatnio warsztaty z Bełchatowa z 2015 roku, gdzie Bob D był speakerem, tam tłumaczone są na YouTubie wszystkie 5 części, nie? Taki sobie, jak ja to powiedziałem, zrobiłem weekend, maraton tych warsztatów. Powiem wam, że naprawdę ja wiem, że jestem na dobrej drodze i ja naprawdę chcę iść tą drogą, nie? Z tym moim Bogiem, z tymi moimi sugestiami, modlitwami i tak dalej, bo ja wiem, że to jest jedyna droga słuszna, nie? Ja próbowałem samemu, nie? Przez pół roku się męczyłem, kurwa, no nie znając, przepraszam za słowo, nie znając rozwiązania żadnego, cały czas pełna głowa myśli i tak dalej, nie? No ja dzisiaj wiem, że jestem na dobrej drodze i wiem, że czas mi się skończył albo kończy, ja już kończę. Powiem wam, że jestem na dobrej drodze, wiem o tym dzisiaj i jestem przekonany, że właśnie tylko meetingi, tak jak jest w tych sugestiach, 2 meetingi, telefony, z tymi telefonami mam cały czas problem, nie? Powiem wam na początku tej, jak wskoczyłem gdzieś tam, bo nie powiem o wszystkim, bo to długo by gadać. Gdzieś tam w początki tej wspólnoty ja wskoczyłem na taką różową chmurkę, wszystkim chciałem pomóc, wszędzie gdzieś tam się udzielałem. Ale ja się tak gdzieś zawiodłem, bo ja nie potrafiłem pomóc, nie? Ale dzisiaj ja wiem, dlaczego nie potrafiłem pomóc, bo ja tego sam jeszcze nie miałem.
Ja sam tego nie otrzymałem, więc ja nie mogłem dać czegoś, czego ja nie mam, nie? A moimi opowieściami tam, kim ja jestem i <laughs> skąd pochodzę i co posiadam, to nikogo to nie interesowało, nie? Po prostu ludzie chcieli rozwiązania, nie? Chorzy ludzie, a ja tego rozwiązania nie mogłem dać i próbowałem pomóc też i szwagrowi gdzieś tam prawie, a jeszcze powiem o stacjonarnych meetingach, gdzie tam gdzieś już w czerwcu czy w maju dotarłem do Polski też, bo tak sezonowo tam w Polsce przebywam, to też poznałem fajnych ludzi, którzy tutaj też dzisiaj ze mną są i właśnie też poznałem, co to są stacjonarne meetingi i bardzo byłem z tego zadowolony, nie? Właśnie, że można na żywo się spotkać i tak dalej. No, ja tak chaotycznie, bo powiem wam, że po tym trzeźwym życiu to ja mam tak rozpierdoloną głowę, że teraz mi się to normuje, ale nie mam tej spójności, powiem wam. A może nigdy nie miałem, tylko jak piłem, to myślałem, że mam, bo tak fajnie opowiadam i tak dalej. Teraz być może, że ja tego nigdy nie miałem, nie? No, ale poznałem fajnych ludzi i wiem, że służba też pomaga w trzeźwieniu, także każdemu polecam, kto jeszcze nigdy nie miał, bo gdzieś zobowiązuje, że musisz być na tym meetingu, może nie to, że musisz, bo powinno być, że chcesz trzeźwieć, nie? Bo dla kogoś nie wytrzeźwiejesz. Ja to dzisiaj wiem, bo ja na początku myślałem, że ja trzeźwieję dla żony, dla dzieci, nie? Ale ja wiem, że ja trzeźwiałem dla siebie. I to jest takim głównym punktem później, jak się tego tak gdzieś dowiedziałem, że ja tylko mogę trzeźwieć dla siebie, to ja wtedy zacząłem trzeźwieć. I powiem wam, że już później w tej wspólnocie ja naprawdę zacząłem trzeźwieć emocjonalnie. Ja dzisiaj nie mam takiego myślenia o alkoholu, żeby się napić. Kiedyś miałem na początku problem z tym, ja się strasznie bałem, ale to były to moje lęki, nie? Że wejść do sklepu alkoholowego. Ja nie mogłem patrzeć na reklamy z alkoholem, nie? Dzisiaj to akceptuję. To też przyszła ta akceptacja, nie? I to ona była tym rozwiązaniem na to wszystko, nie? Ale może tolerancja, bo z tą akceptacją ja nie wszystko akceptuję dzisiaj, nie? Ja niektórych ludzi do tej pory nie akceptuję. Powiem wam, że ciężko mi gdzieś tam to zaakceptować. Ja wiem, że ja muszę tolerować to, znieść, ale gdzieś tam kłóci się to z tym moim wysokim ego, nie? Ale mówię, walkę z tym ego, walczę tym pokorą i jakimś tam staram się akceptować, wybaczać, jeśli coś zrobiłem, przeprosić, żyć tym programem. Powiem wam, że wejście na ten program, ja długo chciałem wejść na program, nie wszedłem na ten program, bo jak ja to chciałem, nie? Ja cały czas moje chcieństwa, bo ja chcę, ja chcę, tam męczyłem sponsora.
No ale sponsor do mnie mówi, że niedługo wejdziemy, nie? <laughs> Poczekaj trochę. Ja mówię, no dobra, to poczekam. No i powiem wam, że jak już wszedłem, to znowu takie może zawiedzenie, że ja bym chciał szybko, a tutaj nie da się i tak dalej, nie? Ale to właśnie ja nie miałem tej gotowości, nie? Ja dzisiaj wiem, że ja dzisiaj mam tą gotowość, ja chcę iść tym programem, chcę trzeźwieć dalej. Ja wiem, że ja muszę pomagać. I powiem wam, że ja chcę żyć tym programem codziennie, nie? Nie tylko tam przerobić go, bo ja wiem, że program, ja nie mam przerobić programu, tylko program ma przerobić mnie. I tak jak jest w 12 kroku, ja muszę, żeby dalej trzeźwieć i żyć w tej trzeźwości, to ja muszę po prostu nieść to posłanie, nie? Drugiemu, innemu alkoholikowi wciąż jeszcze cierpiącemu. No i ja o tym wiem dzisiaj. Ja wiem, że tak będzie, bo ja uwierzyłem. Ja uwierzyłem w to, że siła wyższa jest ze mną już tak naprawdę ostatecznie i wiem, że tak musi być, nie? No i chcę, żeby tak było, nie? Ja dzisiaj mam super relacje z dziećmi, dobre relacje z żoną. Czasami tam ma złe humory, ale to jak to kobieta, <laughs> nie obrażając kobiet, zawsze jest jakiś tam humor, co może być nie tak, nie? No, ale ja to akceptuję.
Edi, przepraszam, nie lubię wchodzić w zdanie, jakbyśmy mogli powoli, bo minął 20.
Tak, kończę. Już kończę, jedno zdanie na koniec. No ja mówię, że trzeba okazywać tą wdzięczność, tak jak ja mówię, ja okazuję tą wdzięczność dla Boga, że doprowadził mnie na tą drogę trzeźwości, nie? Bo powiem wam, że ja sam sobie bym w życiu nie pomógł. Wspólnota naprawdę dała mi dużo meetingi, służby. Teraz też jakoś tak siła wyższa zadziałała, że obejmuję od 1 lutego służbę prowadzącego meeting Wizja dla Ciebie. Też się z tego cieszę, że będę mógł dalej się angażować i na tym chyba skończę. Długo by gadać, ja to jestem gaduła, gawędziarz, ale to jest za mało czasu, jest tego tyle, że nie opowiem o wszystkim, bo to musiałby naprawdę być 5-godzinny meeting, nie? Żeby, albo spikerka, żeby o tym opowiedzieć o wszystkim. O tych moich doświadczeniach. Dzięki, tyle. Sorry, jak kogoś obraziłem i nie podziękowałem chyba za zaproszenie na ten meeting dla Petera. Dzięki, że mnie w to wkręciłeś, bo widocznie tak miało być. No, dziękuję wam wszystkim za wysłuchanie i za nieprzerwanie. Dzięki.
Dzięki, Edi, za twoje doświadczenie. Dzięki, że jesteś. Proszę wszystkich, aby wypowiadali się do 5 minut, aby jak najwięcej z nas mogło się podzielić. Jest nas w tej chwili 51 osób i pozostało nam około 20-30 minut. Proszę nie czuć się urażonym, jeśli wejdę w słowo, gdy czas dobiegnie końca. Bardzo proszę o dzielenie się doświadczeniem odnoszącym się do spikerki Ediego. Zapraszam.